Dobra, jest live'ik mi się.
Police, early, early, I miss you, I miss you.
Idę go Brazylię.
Bigo.
Musisz...
No co kurwa prawie, nie wiem, miał 5 HP zjebie.
Bez kitu zamknij.
Nie wiem, 4. Będziesz czołbaka?
No ja chcę cię w bakę.
Też chcę czołbakę, bo nie ma sensu, bo na ładerze są normalne hity. Tylko jak ktoś nie ma ładera. Co nie?
Siemano widzowie, spokojnie, tutaj już jest wszystko ogarniane. Już, już, już to ogarniemy. Zaraz będą ludzie, trzeba wypromować sobie live'ika.
Nie wiem, to jest małe siusiu.
Ej, patrzcie, wiecie co mi dropnie z tej
Siemano.
Ej, Rona, Rona, Rona. Ronaldo pedale.
3, 2, 1, zobaczymy jaka elytra. Sprawdźmy jaka elytra.
Ej, wiesz ile mi nocek, ej, wiesz ile mi nocek na donat.
Wow, 2, 7.
Dobra.
<laughs>
<laughs> O, 2-7.
Losowanie. Rang.
Jeszcze raz kurwo jebana mi przerwiesz, to cię wypierdalam na permę.
Zamknij ryj, zamknij ryj, bo mam live'a, zamknij ryj.
Kurwa, wypierdalaj.
Zamknij ryj, bo mam live'a, debilu.
Witam live'a, kocham was. Wbijajcie TikTok, wbijajcie TikTok Dabi Szef.
Jakiego live'a?
TT, Dabi Szef razem.
Tak, napiszę.
Nigger, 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 nigger.
Dobra, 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 dobra. Ronaldo Mamuta, pies głupi, jebany tępy Krzysiek.
Ej, dobra, ej, Chotuwa, mam oszusta, mam oszusta, mam oszusta, tepaj.
Ale debil.
Mam oszusta. Mam oszusta, Chotuwa.
No, kogo?
Nigger, nigger, nigger.
Dobra, nie, byczeku też ma muta. Dabi też ma na pół muta.
Dobra.
Hello widzowie.
Chotuwa, bo ja mam oszusta, słyszysz? Oszusta mam. Możesz się tepnąć?
To jeszcze to mam nick.
Tepać, tepaj się, nick, niger, niger, niger.
O, też ma to. Dobra, zmutowałem wszystkich na kanale. Dobra widzowie, wbijajcie na live'ika, dwie osoby już. O, o, jest skipnęli. Mam live. Pies jakiś jebany mi będzie mówić, że jakimś demonikiem wypierdalam. Widzowie, nie słuchajcie się go, jego jebać, bo to jest taki pies, kurwa, piasków na majstarze. Kurwa mi biją widzowie. Szmaty jakieś.
Jebana. Do wrogów mówię, wypierdalaj. Wylewam wódkę na dupy. One coś ma...
Ej, idziesz Mafiana z Dark Ligestem, bo coś tam pisze? Dabi.
Czy ja idę z Dark Ligestem? Nie.
Czemu?
Obsrałem się jak coś.
Wielki Japczan się na mnie poci, pies.
Nie, bo ma zjebane hity, nie chcę z nim tak serio.
Dasz TXT? TXT, no zaraz będzie na moim DC. Wbij na mojego DC, już tam daję.
Ja, nie ma za darmo nic.
Dobra, ej, powiedz Hotowa, że... Powiedz.
Ja cię odmutowałem, ale jesteś cicho strasznie.
Ej, Dawid wali koń padł.
Ulubiona pozycja na pieska.
Ja pierdolę.
Na DC macie TXT.
Jeszcze raz powiedz na niego Rudy, kurwa.
Jeszcze raz kurwo powiedz, to cię stąd wypierdolę.
<laughs> Słyszycie? Jacy pani? Nie no, micie moje.
Albo Nikodem.
Na DC macie TXT, jak coś wbijajcie.
Dobra, nie mów na niego Nikodem, bo Nikodem to moje imię.
Ej, bo... Ej, Gotowa, bo Ronaldo cię zlikował.
Nie.
Przecież ja go mam odmutowanego, debilu, słyszę go.
Co on powiedział?
Nie, nie, no nie.
Live.
Wow. No przecież on powiedział moje imię już parę razy. Krzysiek, Krzysiek.
<laughs> Krzyś Meza.
Losowanie no.
Raczej Hotowa ma wyjebane, że powiedziałem jego imię, nie?
Na rangę, tak, ale nazwiska nie mów. Losowanie na rangę. Flamę. Peace. Czekajcie, widzowie. Na 15 osób.
Losujemy
Losowanie na rangę Flame.
na 15 osób.
Dobrze, widzowie.
Biego. Wbijać na TikTok Dabi Szef, na streamie na TikTok.
Zamknij ryj. Nie ma żadnego losowania. To jest full scam. Czekajcie.
Dobra, nie mów tak, mów Kotuwa, ja mogę, tylko Nikodem.
Ej, Niko. Ja nie mogę.
Cicho.
Nikoś? Ona.
To nie jest Nikoś, on nie śpiewał, ona mnie chyba zaruchała, choć...
Ale tam.
Chodźcie kogoś najebać, kurwa, bo tu nikt się nie bije.
Ej, krzyk na.
Elo Roblox.
Jebać byczeku. Ej, kurwa, jebać byczeku.
Je...
Jebać byczeku. Ej, kurwa, jebać byczeku.
L, K...
I tam chorzy, widzowie.
L, K, S.
Jebać byczeku.
Jebać, jebać.
Widzicie, co oni są nienormalni, kurwa.
To jest jebany w dupę pies, chuj wam w dupę, chuj wam w pies, ale po boisku biega pies, to zawodnik
Jebać.
Zamknij ryj!
w dupę partyzanta, chuj wam w dupę, kurwa.
KS. Co mama? Co zrobiłem?
Ej, bo on do ciebie teraz gada ciągle Nikodem.
Jak mam odmutowanego. Widzowie, wbijamy Dailów, klan Dolacz.
Gdy się na nią patrzę, to nie mogę.
Air.
Nie słyszę! Co mówisz?
Ja ze dwu na chwilkę.
Co chcesz?
Siema. Kurwa, widzowie. Mamy rangę, widzowie? Nie ma rangi, oszukali nas. Czekajcie, wbić nie możemy na kanał. Rangę daj. Rangę. O, jest ranga. Kurwa, nie da się wbić na kanał. O, siema.
Halo?
Dropujesz coś?
No, próbuję.
Co ty pierdolisz, Roblox? Lampuś teraz ten opierdala na serwery. Nic takiego nie robi. To chodź, idziemy pobić. Musicie.
Przy jakimś odcinku.
Nie, bo live'a mam.
Live'a masz?
No na DC Olixona macie kurwa tego TXT. Zaraz wam dam pinga.
Idę zobaczyć na tego live'a. Albo mam pomysł. Daj mi moderatora.
Na chuj.
Daj mi moda, napisałem kropkę na czacie.
Masz tego moda.
Do czego moda?
No już masz.
Mam już? Dobra, to czekaj. Ja sobie na operze zrobię streama.
Dostałem jakąś tam rangę Flame na wylosowanie. SVP jakieś.
Elo, Lixos TV.
Elo. Weź to przypnij to.
Pomogę ci go dogonić, chłopie.
No halo. Weź przypnij ten komentarz, co napisałem.
Dobra.
Bo wtedy ludzie już nie będą musieli ci pisać. TXT.
Masz, przypiąłem.
No i mogę do klanu. Oczywiście, że możesz.
Nie.
Czekaj, bo paróweczki takie mam tutaj, dobra.
Jaki on ma kanał?
Za 15 osób robi wylosowanie.
O, nie wiem. Ale on linki ciągle na czacie wysyła, wyjdź w linka.
Ja się wbiłem.
Nasz pany byku ten pies.
Twojego streama na YouTubie poglądam. Ja na razie się wyciszam, bo mam ZW idę jeść.
Dobra. Czekajcie, widzowie, włączę voice'a, bo zaraz ten pies będzie der ryja.
Ej, Hotuwa.
Co?
Oglądam twojego streama i bardzo, bardzo słabo cię słychać, tylko słychać jakby ludzi mniej potężnego stolca słychać bardzo głośno, a cię bardzo cicho.
To czekaj. Chuj wie, nie chce mi się tego teraz robić. Ulala, 7 osób. To jest Dabi, widzowie.
Chłopie. Każdy mnie bije od nas.
Kurwa, Japczan zorał. Jeszcze 8 osób i losujemy. Tradowanie tam. Fani już się pytają o ajery. Idziemy do tego, do Mortadeli, psa.
Gdzie on jest?
Na kanale tam siedzi. Czekaj, się dodam.
Ja niego nie idę, ja go nie lubię.
<laughs> Ja tam idę, bo on chodził wziął z Japczanem i się tam wpierdolę mu.
Bo nam co to nienawidzę tego śmiecia.
Zaraz wbiję, na razie idę do nich.
Mhm.
Idę podjebać Japczanka.
No, no.
Siema, misiaczki.
Jak to hotowa wbił jebany, dobra, sorry. Czemu wyszłeś, śmieciu?
No bo ten Olikson coś chciał ode mnie. Na razie jestem w ajrach.
No, pewnie chciał, pewnie.
No tak, sobie ten, cofnij sobie live'a.
W Werach jesteś? W Werach jesteś?
No na razie tak. I fuzję może będziemy robić.
Nie, proszę, dołącz. Nie. Dobra.
Pytałem się, czy mogę do was, to miałeś wyjebane.
Nie miałem, nie pytałeś się, tylko powiedziałeś, że jebać Longolinę.
Ha.
<laughs>
Chyba się
Mam
Chodź na
spytał.
dużo pieniędzy na zębach 100 tysięcy, bez jarania zioła nie wytrwałem 2 miesięcy.
statek.
No, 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 no. Lecą, lecą.
Postery.
Ej, wy jaracie zioła?
Ta, jasne, codziennie.
No to on jara. No to on jara.
Twoją mamą co tydzień nie śpiewam.
On jara. Wzięło, no.
Chodź tu, bo tu jest jakiś 3-1 z duo.
Ja to widzę.
Jakiś taki...
Brazylia.
Nie, wyjeb go ktoś, proszę, wyjebcie go, wyjebcie go.
Dobra, wypierdalam się zaraz, byczek. Jak jeszcze raz się odezwiesz. Jak jeszcze raz coś zapiszczysz z felu, tą piszczałką pierdoloną, to cię stąd wypierdalam. Permanentnie. Felu jebany. Z feluno, kurwa.
Sorry TikTok, ale to było oczywiście po przyjacielsku.
Jaki TikTok, debilu?
Niger, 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 niger.
To gdzie ty streamujesz?
Dobra, nie, ty jesteś nienormalny, ty śmieciu.
To gdzie ty streamujesz?
No YouTube.
Ale wiesz, że na YouTubie nie ma bana za niger, niger,
A
Jest, debilu.
niger i za ludzi do gazu.
Jest,
gdzie on
Nie ma.
ty jesteś nienormalny, ty śmieciu.
streamuje?
Nie ma, nie ma, nie ma,
Pewnie nie ma.
Gdzie on streamuje?
nie ma. O, on streamuje na YouTubie i mówi, że jest ban za niger na YouTubie.
Pewnie nie ma, a Marty jakoś dostał. Bo jest. To jest N-word, debilu, masz to napisane w regulaminie.
Ej, ja ogólnie trzymam 10 dzieci w piwnicy z moimi kotkami. Przyjedziecie?
Ja też.
Dobra, wyjebcie tego śmiecia.
Ej.
Ej, wiesz, co Byczek powiedział?
No. Co?
Zaraz dostanie bana, ajajaj.
Kto?
Byczeku. O no.
Byczeku bana dostanie pies?
Nie, bo ja powiedziałem, że trzymam dzieci w piwnicy i on powiedział, zaraz bana <laughs> dostanie. LL.
A ja powiedziałem, ona chyba mnie zahipnotyzowała, bo ja się...
Za takie coś nie ma bana. Ej, ja weź zaśpiewaj to, że zapaliła moje serce, coś tam. Takie coś śpiewałeś.
Utopiła moje serce w benzynie i wyruchała je.
<laughs> I podpaliła. Chodź na to prawe śmigło, Cyprian.
Cypek. Cypek. Kurwa ketchup.
Mikrośmiech, kurwa.
Mikrośmiech. <laughs> Mikrośmiech.
Idziesz tu?
Ulubiona pozycja na pieska.
Stawiam, co piszę. Chodzę na meska. Dobry mam humor. Wysłała mi.
Cała deska. Czerwona kominiara, cała sala rozpierdala.
On a single day and I wanna be your friend.
Sobie Ronaldo to drillowiec.
Ay, I'm so lucky, lucky. I'm so lucky, lucky.
So lucky, lucky, I'm so lovely, lovely.
Jaki ja tam na dwóch?
I'm so lovely, lovely, you kiss me my hand.
Sięgam.
I wanna...
No, no, no. Listen.
A bez kitu, kurwa. Wy jesteście debilami, nie drzyjcie tak ryja, bo mi zasięgi ograniczają. Bo teraz no, dobrze napisał ten noga jak młotek.
No mówiłem.
Ty mądry, kurwa, jesteś.
Wybij do gazu, pedał, pedał.
O, chodź na tego prawego, multiglut tu jest.
Ale ona
Idziesz tu?
chyba mnie zahipnotyzowała.
Nie, bo różdżkę resetuje pedale zajebane, kurwa, wyruchane pipę.
Zamknij ryj, panie.
Ej, dobra, wywalam tego byczka.
Dobra, wywalcie tego byczka na pleta jebanego.
Hotowa, gdzie gadacie?
Wywalam.
My gadamy na tym, na kanale.
Wywalam. Wywalam tego byczka. Wywalam.
Wywalcie tego na pleta jebanego.
No wiem.
<laughs>
Bo myślałem, że jest N-word.
Elo, tutaj jebania, kurwa.
Kurwa, pomóżcie! Dobra, zrobiłem.
Żydzi, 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 Żydzi do obiadu.
A jak się nazywa ten tekstur?
Żydzi, Żydzi, Żydzi,
Jak się coś się nazywa?
Zamknij się.
Żydzi, Żydzi do
Widzowie, wbijajcie na tego
Ten...
obiadu.
Discorda. Tam macie TXT i wszystko.
Widzowie, wbijajcie na Discorda. Wbijajcie, wbijajcie na DC, wbijajcie na DC Chotówy, wbijajcie na DC Chotówy, macie losowania ciągłe i dobre
Wbijajcie na DC Chotówy. Macie tam losowanie na różkę, losowanie na różkę. A tej...
Jeszcze raz odezwiesz ten byczek na plec, ma...
info.
Wypierdalają.
Ale tak, możecie jeszcze wbić, nawet wam Chotówa tutaj powie, że możecie wbijać na TikTok Zabij się.
Nie wbijajcie do niego, nie wbijajcie do niego, bo on krzyczy N-wordy.
Aha. Ale N-word to... No.
<clears throat>
Tak rozkurwia cipę. No kurwo. Padnę.
Jebać stare baby, widzowie.
Padłem, nie wiem. Od Orduny.
Jak ty padłeś?
Leci kurwa Wiksa Bobek. Tu, du, du, co? Dudnią mi plemniki w jajach.
Klipa rób, klipa rób.
Dupą tu stąd.
Ale co klipę?
No, klipa rób, jak padłeś.
Ale co? No normalnie.
Ale klipa pokaż.
No, bo byłem w webach, bez antyweba, to jest cooldown 10 sekund na antyweba.
Co? Co? Dudnią...
Czekaj.
Co? Dudnią mi plemniki.
Klipa rób, klip. Wbijajcie na live. Losujemy rangę Flame.
Co?
Pel. Zabić najlepszy.
A serio losujesz?
No, mam dostęp od administracji.
No na ile?
Co na ile?
No na ile dni?
No dwa.
Ciekawe, czy ona cię zahipnotyzowała. I ty się na nią patrzysz, panie Łeb.
I tak tego nie ustawię. Więc o to się nie pytaj.
No, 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 listen, listen. Ona, nie ma.
Nie wiem, tak to chyba kafa.
5 osób widzimy na live'ie. Rekord. Ostatnio było 16. Ja pierdolę. Co wy zrobiliście? A, bo mało osób jest na serwerze. Dobrze, dobrze, to wam wybaczę. Wy kurczaczki.
No, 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 no. Listen, listen.
Ale mnie biją szmaty.
Sorry za pieska w tle.
Dobra, widzowie, za 5 minut losujemy. Za 5 minut losujemy.
Sorry za matkę.
A.
Kurwa, 3 osoby na live'ie, co się dzieje?
What the hell?
Za 10 minut. Los. Ranga Flame.
A miało być że zaraz. Ty skurwysynu.
Kurwa, no i chuj, nie ma zaraz.
Jak ty masz na YouTubie?
Dobra, widzowie.
Nie wierzcie temu skurwysynowi.
Jak masz na YouTubie?
ABCD201, fajnie. Wysyłajcie donaty wszyscy.
A, B, C. A, B, C?
D201.
Kolejna osoba wbiła na live'a. Jopi. To daję do klanu. Jakiś pies, jakiś koks. Chodźcie tutaj wszyscy. Prawy samolot, widzowie. Kurwa, ile was się zleciało?
Nie idźcie tam. Tam się wyjebie.
30 osób. Wszyscy to są moi fani.
Tam szybko da się wyjebać, nie idźcie tam, widzowie.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Raz, dwa, trzy. Bawimy się do rana.
O Boże,
Kiblu.
Ile ci typa nagle wbiło na kanał?
widzowie, ile was tu jest?
Bo ja reklamuję. Ile wbiło?
Live ABCD, wbijać losowanie. Daj jeszcze linka do YouTube'a, bo jak klikniesz w tego linka, to cię przenosi od razu na YouTube'a. I jak tam? Dobrze, easy.
Ile masz typa?
No na razie są 4 osoby.
A ile to dobry wynik? Tak 7? 8?
Nie wiem, im więcej osób, to tym więcej VPLN-ów.
Czekaj.
Jakiś śmieć duo. Widzowie, multiglut padł. Ja pierdolę.
A dasz mi coś?
Ej, napisz tego do Wielkiego Japczana Łomwiona.
Ile masz typa? Nie, bo on ma u mnie ignora, bo go zabiłem. Lewe.